Kiedy w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ceny spadały na giełdach światowych paliwa, a cena na polskich stacjach cały czas była wysoka i ani drgnęła w dół, Daniel Obajtek wydał oświadczenie. Przywołał w swoim wpisie katastrofę paliwową na Węgrzech, gdzie zabrakło paliwa i gdzie rząd ingerował w cenę paliwa. Poza tym obniżenie cen za wcześnie wywołałoby panikę na stacjach benzynowych. A po trzecie, jakbyśmy mieli za tanie paliwo, to by nam Niemcy wykupili wszystko na stacjach. A teraz dzieje się coś naprawdę zadziwiającego. Mimo że ceny paliw na giełdach już od kilku tygodni rosną, na polskich stacjach ta cena spada i teraz nawet wynosi poniżej sześciu złotych za litr benzyny dziewięćdziesiąt pięć. I do Polski masowo przyjeżdżają teraz Niemcy czy Czesi tankować, bo jest dużo taniej. Ta różnica nawet może wynosić koło dwóch i pół złotego w przeliczeniu na złotówki. A Orlen apeluje, aby nie kupować paliwa na zapas. A może to wszystko przez zbliżające się wybory? Nie, nie obniżyliby przecież tak cen. Hmm.